Cześć, witajcie na naszym kanale Misia.
I ja. Dzisiaj
Będziemy robić wulkany.
będziemy robić wulkany. Zrobimy 3 wulkany.
4 może.
Nie no, 3, ale ten jeden będzie potrójny. Dobra, to ja, z czego, co potrzebujemy, żeby te wulkany zrobić?
Soda.
Spożywcza, oczyszczona.
Płyn do naczyń. I ocet.
My jeszcze wykorzystamy
Które są oczywiście do drukarki. Ja
tusze do drukarki jako barwniki. No i co? Jeszcze musimy dolać?
I to.
Ale tam, z kranu.
No wodę.
Wodę, dokładnie. No to w takim razie zacznijmy od pierwszego wulkanu. Ten wulkan się charakteryzuje tym, że ma dosyć szeroki otwór.
A jeżeli aż tam płynie do...
Dobra, to my teraz zaczynamy robić, tak? Robimy. Teraz Michaśka wleje do naszego, poczekaj, roztworu, który się... No, szybko, lej, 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 szybko. O, stop, stop. Szybko, lej, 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 szybko. O, stop, stop. No i pierwsza lawa niebieska jest zrobiona. Jak ci się podoba? Fajnie?
Szkoda, że nie wyskoczyła.
A to wyskoczy następna. Dobra, co tu było? Woda. Co jeszcze?
Płyn.
Płyn do mycia naczyń, nie dotykaj teraz rękami, będziesz cała niebieska. Masz czyste ręce? Poczekaj, dam ci szmatkę. Płyn, co jeszcze?
Płyn.
No, co jeszcze było?
Barwniki.
Barwnik, no i soda i dolaliśmy do wszystkiego ocet.
Soda.
To teraz za chwilę będzie kolejny wulkan.
Jesteśmy po przerwie.
I już umyliśmy i mamie też powiedziałam.
Tak. Jeszcze takie drobne wyjaśnienie, słuchajcie, po co nam te rękawice? One nie są dlatego, żeby coś tu nam mogło zaszkodzić, tylko dlatego, żeby sobie rąk nie ubrudzić barwnikami, bo tak jak już Michał wspominała, jest to tusz do drukarki, a tusz do drukarki dosyć ciężko schodzi z rąk, tak?
Barwnikiem.
Czy ze skóry, czy z ubrań.
Ale mam zielony, on ma żółty.
Tak. Dobra. Drugi wulkan, niby taki sam, ale różnica będzie polegała na tym, że ta butelka ma nieco mniejszy otworek.
Otwórz. Wszystkie kolory.
No, ale to w taki nietypowy sposób. Dobra, poczekaj. Muszę to zamieszać. No, taki zielony fajny wyszedł. I Michaśka tu musi nalać. Nie bój się, jak wyskoczy. Dość, dość, dość. O, jeszcze dolej może. No, śmiało. O.
No nic ciekawego.
No nic ciekawego. Lawa wyskoczyła.
Żadny ekwen.
Żaden efekt. No to teraz robimy kolejną lawę.
Mi się wyleje.
Ale z trzech.
Wszystkich.
Wszystkie kolory. Zapowiadane trzy lawy w jednym. Trzy kieliszki. W kieliszkach jest woda. Teraz dołożymy trzy barwniki. Czerwony
Niebieski.
i żółty.
Żółty.
Do każdego kieliszka inny barwnik.
Ty będziesz lała do jednego ten, a ja naleję szybko do obu, dobra? Poczekaj. Start. Stop. Stop. Wow, ale kolory wyszły. No ta lawa fajnie wyszła.
A wymieszamy? Wymieszamy?
To poczekaj, wymieszamy. Niech ona się ten... Aha, poczekaj, tu. Damy sobie tu.
Pięknie. <laughs>
Mamy folię, także wszystko zabezpieczone. No to Michaśka może dziablać. Jaki kolor ci wyjdzie? No śmiało. Poczekaj, tu odsunę, żeby kamera pokazała.
Bo ja mam wszystko z rękawiczek.
Nie bój się, masz rękawiczki. Ale to pachnie fajnie. Tym płynem.
A mi tym octem.
Dobra, poczekaj, ja też wezmę na ręce.
Wow, fiolet!
Słuchajcie, wyszła nam tęcza. Patrz, jaka fajna tęcza.
Chyba fiolet.
Poczekaj. Ja sobie tak wezmę.
Jakiś taki ciemny.
Dobra, i tym sposobem dzisiejszy odcinek uważamy za... Jaki?
Fajny.
Fajny zakończony. Komu się podobało,
W górę, jeśli komuś nie, to nie.
to pozdrawiamy. To na razie.
To na razie.